Dwa.
Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Jasia Flis, za kamerą Mateusz Kusznierewicz, a za mną e, duża część Sopotu, która przyszła dzisiaj na e, Power Walka. A i Warszawa, <laughs> i Gdynia, i Gdańsk. Mamy cyklistów i e, cyklistów czy rowerzystów? Obojętnie. Mamy cyklistów, pieski, kobiety w przewadze, z czego się bardzo cieszę. Słuchajcie, zaprowadzę Was dzisiaj na Molo Sopockie i będę opowiadała o relacjach i o tym, dlaczego właśnie potrzebujemy takiego całego plemienia i grupy ludzi, która nas wspiera i która do nas właśnie przychodzi o szóstej piętnaście rano. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Jak popatrzymy sobie na człowieka, słuchajcie, w epoce zbieraczo-łowieckiej, to każdy z nas, gdyby żył w tej epoce, miałby przynajmniej pięćdziesiąt osób, która mu towarzyszy na co dzień. Czyli każda osoba żyjąca, o tym pisał Yuval Noah Harari, każda osoba żyjąca w epoce zbieraczo-łowieckiej żyła w pięćdziesięcioosobowych grupach i w tych pięćdziesięcioosobowych grupach budowała takie bliskie relacje oparte na wzajemnej znajomości i gotowości do współpracy. To nie znaczy, że oni wszyscy się tam ze sobą lubili, trochę inaczej niż my, bo my się lubimy, prawda? Ale <laughs> to nie znaczy, że oni się wszyscy ze sobą lubili, ale to znaczy, że oni ze sobą po prostu potrafili współpracować, bo ta współpraca gwarantowała przetrwanie i przeżycie. To był okres, w którym grupy zbieraczo-łowieckie wędrowały po różnych terytoriach, oczywiście po, w poszukiwaniu jedzenia i wędrując jednocześnie napotykały inne grupy, które były zagrażające i niebezpieczne. W związku z tym ta współpraca i znajomość, kto do kogo przynależy, była kluczową umiejętnością przetrwania. I z tego powodu nasze mózgi wyewolu-, wyewoluowały w taki sposób, że my bardzo potrzebujemy czuć więzi. Więzi między innymi oznaczają pod-, relacje z ludźmi, o których coś wiemy. Relacje z ludźmi, których rozpoznajemy i relacje z ludźmi, którzy rozpoznają nas. Kiedy my nie mamy takich więzi, wtedy czujemy się osamotnieni, bo osamotnienie jest czymś trochę innym niż samotność. <clears throat> Słuchajcie, samotność to jest taka sytuacja w życiu, w której my spędzamy czas samodzielnie. Samotność może być przyjemna, może być doskwierająca, ale nie jest zagrażająca. Jeszcze pani nam tutaj robi zdjęcia. <clears throat> Natomiast osamotnienie jest taką szczególną sytuacją, w której my nie tylko jesteśmy sami, ale czasami możemy być w tłumie i czuć to osamotnienie, bo nie czujemy, że rozpoznajemy ludzi, którzy nas otaczają i nie czujemy, że oni rozpoznają, słuchajcie, nas. To jest kluczowe dla osamotnienia. Nie wiem, czy wiecie, ale Światowa Organizacja Zdrowia wpisała osamotnienie na drugim miejscu wśród chorób cywilizacyjnych zaraz po depresji. Okazuje się, że w świecie mediów społecznościowych, w świecie du- dużych aglomeracji, atomizacja społeczna postępuje tak szybko, Że większość ludzi mieszkających w dużych blokach, w dużych, na dużych osiedlach, pracujących w dużych korporacjach, czuje właśnie osamotnienie. Czyli ta proporcja pomiędzy ilością ludzi, która nas otacza. Boże, gardło mi siada, przepraszam Was. <clears throat> Proporcja pomiędzy ilością ludzi, która nas otacza, a poczuciem bycia przez nich rozpoznawanym i rozpoznawania tych ludzi sprawia, że czujemy się samotni w tłumie, w tłumie, osamotnieni w tłumie. To jest jedna z kluczowych książek dla socjologii w ogóle, Samotność w tłumie, ostatnich lat. I wracając do więzi, więź oznacza, że my czujemy się również bezpiecznie, ale też, że nasz organizm funkcjonuje, słuchajcie, prawidłowo. Nie tylko dzięki spacerom, ale dzięki spacerom z innymi ludźmi. <laughs> Poprawiamy jego wydolność. Kiedy nagrywałam taki odcinek podcastu Madame Monday na temat osamotnienia razem z Jakubem Bączkiem, to dużo rozmawialiśmy na temat tego, że brak więzi oznacza też brak ludzi, do których możesz zwrócić się po pomoc, kiedy tej pomocy potrzebujesz. Poczucie osamotnienia oznacza też, że nie możesz realizować większości swoich pasji, bo os- osoby w osamotnieniu zaczynają chorować na depresję bardzo często. Jednym z takich kluczowych czynników depresji, zaburzeń lękowych i różnych innych problemów ze zdrowiem psychicznym jest właśnie osamotnienie. Dlatego bardzo serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście spotykali się tak jak my dzisiaj, po to, aby tworzyć plemiona i grupy, nawet takie, które, słuchajcie, powstają tylko na chwilę, po to, żeby poczuć się częścią jakiejś większej całości. Rzadko kiedy jest tak, że ktoś, kto nam mówi, że nie potrzebuje ludzi, rzeczywiście tak funkcjonuje. Ja nie znam osoby, która deklarując, że nie potrzebuje ludzi, tak naprawdę czuje brak potrzeby tworzenia społeczności z innymi. Najczęściej jest to mechanizm obronny, który pojawia się wtedy, kiedy osamotnienie jest już tak doskwierające, że możemy tylko mu zaprzeczyć, tak? Czyli możemy stworzyć dla siebie taką narrację, opowieść o tym, że ludzie są zagrażający, że ich nie potrzebujemy i że jesteśmy w stanie być w życiu w pojedynkę. To też bardzo mocno zależy od tego, jaki styl przywiązania mamy. I o tym Wam za chwilkę opowiem. Kiedy przychodzimy na ten świat, no to wszyscy zasługujemy na to, aby mieć opiekuna troskliwego, empatycznego, responsywnego, takiego, który da nam taką, taką bazę do tego, żeby wierzyć w to, że świat społeczny jest światem bezpiecznym. Że ludzie to są jednostki, co prawda zawodzące, jak każdy z nas, ale <laughs> jednak możemy im zaufać. Że znajdą się ludzie na, tych, na tym świecie, którzy potraktują nas dobrze, mimo też wielu ludzi, którzy czasem potraktują nas, nas źle. Ta baza to jest matryca przywiązania. I kiedy przychodzimy na ten świat, to tą matrycę przywiązania tworzy dla nas pierwszy opiekun. Ta pierwsza osoba, która się nami opiekuje, ta pierwsza osoba, która nas przytula, ta pierwsza osoba, która reaguje na nasze potrzeby, ta pierwsza osoba, która e, otacza nas troską i miłością.
No ale jak to bywa w życiu, jak już dziadek Freud zauważył, <laughs> często te pierwsze osoby zawodzą. Czasami dlatego, że nie są przygotowane do roli rodziców, a czasem dlatego, że nie mają z czego dać, bo same nie dostały. No i w wyniku takiego dzieciństwa, w którym ten pierwszy opiekun nie dał nam właściwej troski albo responsywności, ta matryca przywiązania może się wytworzyć w sposób, który nam utrudnia wchodzenie w relacje i tworzenie plemion i społeczności, a nie ułatwia. Mamy dwa typy matryc. To jest taki stały wzór na tworzenie relacji. Każdy sobie z nim, z nami, z nim chodzi po świecie i po prostu go powtarza. Szczęściarze mają bezpieczny styl przywiązania, a pechowcy mają pozabezpieczny styl przywiązania. Zakładam, że tu mamy szczęściarzy. Przyszli o szóstej piętnaście, od razu ze sobą rozmawiają, uśmiechają się, wierzą, że to będzie fajne doświadczenie, mimo że Mateusz prowadzi ich na koniec cyplu <laughs> na molo w Sopocie. Te osoby, które, <laughs> słuchajcie, mają bezpieczny styl przywiązania, to są osoby, które wierzą, że to nie jest naiwność, ale wierzą, że człowiek raczej jest z natury dobry, a ci, którzy nas otaczają, będą traktować nas godnie i z szacunkiem. Słuchajcie, teraz mały zakręt strategiczny. <laughs> To są osoby, które wychowywane były przez opiekunów, opiekunki, którzy byli responsywni, tak? Byli stabilni przede wszystkim. Czyli byli wtedy, kiedy takie dziecko potrzebowało takiego opiekuna. Po drugiej stronie mamy grupę pozabezpieczną. Tam są takie osoby, których opiekunowie niekoniecznie sprawdzili się w swojej roli. I w grupie pozabezpiecznej mamy trzy typy przywiązania, które utrudniają nam budowanie relacji, czyli takie przeszkody, które sprawiają, że my albo unikamy wchodzenia w relacje, to są wszyscy, którzy mówią, że nie potrzebują nikogo, <laughs> unikamy wchodzenia w relacje, bo y, opiekun był zaniedbujący albo krzywdzący. W związku z tym, jak nie chcemy być zaniedbani, skrzywdzeni, słuchajcie, oszukani, <laughs> to wtedy y, lepiej nie wchodzić w żadne relacje. Czyli wolę nie mieć relacji, niż relacje mieć. Cześć! <laughs> A z drugiej strony mamy osoby ambiwalentnie wchodzące w relacje, czyli takie, które wchodzą w te relacje, ale cały czas czują ogromny lęk. Czyli mimo, że są na przykład w grupie, czują, że być może wcale nie są akceptowani. Albo mimo, że są na przykład, <laughs> cześć, na przykład w społeczności, czują, że w każdej chwili mogą być wyrzuceni za granicę swojej wioski, za burtę, za różne drobne przewinienia. To jest ambiwalencja w relacji.
Chcę, ale boję się. To jest taki typ przywiązania, w którym zbliżam się i oddalam. Nie mylić z zaburzeniem osobowości, bo nie ma z tym nic wspólnego, ale zbliżam się i jednocześnie oddalam, kocham i jednocześnie boję się tej miłości, bo opiekun, który mnie opiekował, był raz taki, raz taki. Raz mnie opiekował, raz znikał, raz mnie kochał, raz mnie nienawidził, więc ja też tego przewiduję w relacji i wytwarzam takie warunki w relacji. To są takie dwa typy. Jeszcze jest trzeci, zdezorganizowany, to są osoby najbardziej cierpiące, bo to są osoby, które były ofiarami przemocy i niestety wytwarzają takie warunki, w które, w których albo stają się sprawcami przemocy, albo nazamiennie są ofiarami i sprawcami przemocy. Ta matryca, warto żebyście wiedzieli, i w zasadzie ta koncepcja matrycy to jest koncepcja Johna Bowlby'ego, stworzona wiele, wiele lat temu. Nic lepszego nie powstało od tamtego momentu i nic bardziej sensownego w zakresie więzi. John Bowlby powiedział, twoja matryca tworzy się do trzeciego roku życia i jest raczej niezmienna w czasie. Znaczy, nie chcę brzmieć mało optymistycznie, ale jeżeli nie zdajecie sobie sprawy z tego, jaką macie matrycę, to nigdy nie zmienicie wzorca swojej relacji i zawsze być może będziecie powtarzali to, co już znacie. Czyli wszyscy ludzie, których będziecie spotykali, będą dla was zagrażający, albo odrzucający, albo przerażający, albo pełni, pełni lęku. Ludzie będą dla was, według was albo źli, albo będziecie w stanie przypisać im dobrą intencję, bo to jest też taki papierek lakmusowy. lakmusowy. Więc wracając do e, plemienia, o którym ja Wam dzisiaj opowiadam, i do osamotnienia, chcę Wam powiedzieć, że dużą składową tego, czy czujemy przynależność jest nie, czy nie, jest to, co my mamy w głowie na temat innych ludzi i czy wykazujemy inicjatywę do tego, aby te więzi tworzyć. Z mojego doświadczenia wynika, że większość ludzi, którzy mają problemy z więzią i z osamotnieniem, to są osoby, które czekają, aż ktoś przyjdzie i ich zaprosi do relacji. To są osoby, które czekają, aż ktoś się pojawi, kto ich polubi. To są osoby, które czekają, aż ktoś się pojawi i ich doceni. To są osoby, które <laughs> czekają, aż ktoś się pojawi i ich pokocha. To są osoby, które mają niski stopień inicjatywy, bo tak bardzo boją się bycia odrzuconym, nielubianym, nieakceptowanym, że nie wychodzą już w pewnym momencie z żadną inicjatywą. I chciałabym do Was zaapelować, że jeżeli macie wokół siebie takie osoby, to po prostu zaproście ich w jakieś miejsce, wyjdźcie z inicjatywą, bo często ci w depresji, ci z zaburzeniami lękowymi, ci osamotnieni tego po prostu nie potrafią. A im dłużej trwa osamotnienie, tym trudniej wyjść z tego miejsca, z tego momentu. Jak pracowałam na oddziale odwykowym przez wiele lat, to większość moich pacjentów to były osoby chronicznie samotne, bo uzależnienie jest takim stanem, w którym po prostu zamiast człowieka pojawia się substancja, bo trzeźwość to nie jest tylko abstynencja, ale to jest przede wszystkim relacja.
Uzależnienie zamieniamy na relacje. Od tego, czy my mamy więzi, zgodnie z badaniami najnowszymi, zależy długość naszego życia. Od tego, czy mamy więzi, przynajmniej trzy więzi w naszym życiu, zależy to, ile będziemy zarabiać. Okazuje się. <laughs> Zależy to, czy uznamy nasze życie za satysfakcjonujące i zależy to, czy będziemy czuli, że realizujemy nasz potencjał. Było takie bardzo, bardzo długie badania przeprowadzone na jednym z amerykańskich uniwersytetów, które było badaniem podłużnym i trwało ponad siedemdziesiąt lat. Nie chcę teraz skłamać, plus minus pięć. I to badanie, tym badaniem podłużnym objęto wielu, wielu ludzi i śledzono ich życie na przestrzeni tego czasu, sprawdzając, co sprawia, że ludzie są szczęśliwi. To było badanie nad szczęściem. No, sprawdzano, czy poziom wykształcenia, czy pochodzenie, czy kasa, którą ci ludzie zarabiają, czy to, jak wyglądają. Tam było branych pod uwagę, masa zmiennych była brana pod uwagę. I po tych siedemdziesięciu latach, jak przyszło do ogłoszenia wyników, to twórcy tego badania ogłosili jasno, że to, czy jesteśmy szczęśliwi w życiu, zależy od jakości więzi, jakie mamy z innymi ludźmi. Zależy od tego, czy mamy więzi głębokie, jak głębokie. Nie chodzi o to, że ich musi być mnóstwo, pięćdziesiąt, tak jak Wam mówiłam, to był maks. Tyle jest w stanie pomieścić nasz mózg. <laughs> Chodzi o to, żeby one były głębokie i żeby były przynajmniej trzy, i żeby były oparte na zaufaniu i bliskości. Jak sobie prześledzicie swoje media społecznościowe, to pewnie macie tam tysiące ludzi, z którymi jesteście w pozornych więziach. I w tej chwili badacze mówią wyraźnie o tym, że im większa liczba osób na w mediach społecznościowych, tym większe poczucie osamotnienia. Teraz mnie wszyscy odfollowują. <laughs> Ale tak to działa, <laughs> ponieważ ten, te proporcje pomiędzy liczbą osób, którą ja obserwuję, a poczuciem braku więzi z nimi sprawiają, że jesteśmy po prostu nieszczęśliwi. Poza tym liczba treści, które oglądamy, a które wskazują na to, że inni się świetnie bawią w tym czasie, kiedy my leżymy na kanapie albo samotnie spacerujemy rano po Sopocie, to jest właśnie ten, ten obraz, który sprawia, że cierpimy na syndrom FOMO. Syndrom FOMO, czyli syndrom Fear of Missing Out, syndrom lęku przed pominięciem, który pojawia się u osób między innymi nadużywającymi social mediów, który prowadzi nas do takiego miejsca, w którym jesteśmy przekonani o tym, że inni wiodą bardziej satysfakcjonujące życie. Dlaczego? Dlatego, że mają głębsze więzi z innymi, bo się z nimi częściej spotykają, bo mają więcej lajków, bo mają więcej komentarzy, bo wchodzą w interakcje pozorne, bo w internecie nie ma głębokich interakcji, ale pozorne interakcje, które tworzą dla nas, osób przeglądających, taki obraz głębokich, bliskich więzi pomiędzy innymi poza nami. Ten, na ten syndrom FOMO podobno cierpi w tej chwili dziewięćdziesiąt procent ludności na świecie korzystających z nowych technologii, a tak jak mówi Maciek Dębski, więcej osób ma internet niż szczoteczkę do zębów na świecie. Podobno my zgodnie z badaniami. Więc zachęcam Was do tego też, żebyście zrobili sobie test na syndrom FOMO i zobaczyli, czy rzeczywiście Wasz niepokój związany z osamotnieniem wynika z realnego osamotnienia, czy być może z ilości porównań społecznych, bo popatrzcie, jak kiedyś ludzie żyli w tej epoce zbieraczo-łowieckiej, czyli stamtąd pochodzi nasz mózg, to oni się porównywali z pięćdziesięcioma osobami. Śledzili e, wszystkie plotki na temat pięćdziesięciu osób, żeby w razie jakiejś wojny, zagrożenia móc rozpoznać wroga od nieprzyjaciela. No i żeby też wiedzieć, kto z kim, co, jak i dlaczego, żeby ewentualnie uchronić się przed byciem wyrzuconym poza granice wioski. W tej chwili, kiedy tworzymy takie globalne wioski cyfrowe, to po pierwsze nasz mózg będzie wytwarzał w nas przymus śledzenia informacji o wszystkich osobach, które obserwujemy po to, żeby czuć się bezpiecznie, a po drugie będzie wytwarzał w nas poczucie zagrożenia, bo jednak większość ludzi w internecie widzimy po raz pierwszy. Nie rozumiemy tych interakcji, mamy szczątkową wiedzę. Ja Was nie chcę zniechęcać do internetu, ale jednak to jest taka przestrzeń, która osobom <laughs> w depresji, która osobom z poczuciem osamotnienia, która osobom, które mają kłopoty interpersonalne, nie pomaga. Co prawda znam ludzi, którzy mówią, że internet im bardzo pomógł otworzyć się na innych i, i też nie chcę wylewać dziecka z kąpielą, ale musicie wiedzieć, że te mechanizmy tak działają. Im więcej ludzi widzimy, tym mniejsze mamy poczucie przynależności, ponieważ ta przynależność nie może się tam rozwinąć. Dlaczego? Dlatego, że nie ma wspólnego doświadczania. Wspólne doświadczanie to jest taka cegiełka więzi, relacji. Plemię musi czegoś wspólnie doświadczyć, żeby zawiązać pakt o przynależności. Tak jak my tutaj doświadczamy czegoś wspólnie, albo jak idziecie z kimś do kina i oglądacie z kimś film i razem się śmiejecie i przeżywacie tę sytuację, wtedy wasze mózgi zapamiętują tę informa- informację jako doświadczenie nawiązania bliskiej relacji. Kiedy nie doświadczamy wspólnie, tylko każdy z nas obejrzy ten sam film na swoim własnym sprzęcie, wtedy nie, nie mamy takiego poczucia, że zawiązaliśmy pakt o przynależności. Z tego powodu czasem czujemy głębsze relacje z ludźmi, z którymi widzimy się raz na dziesięć lat, ale z którymi wspólnie doświadczyliśmy na przykład w podstawówce wagarów. <laughs> A, tak, <laughs> dokładnie. A mniejsze więzi czujemy z ludźmi, których obserwujemy na przykład w sieci od lat pięciu czy dziesięciu, z którymi nie doświadczyliśmy Słuchajcie, niczego. I teraz chciałabym zaprosić moje plemię i, i, i nasze plemię powerwalkowe do takiego małego randewu po waszych głowach. Wiem, że nie słyszeliście, co mówiłam w większości, ale <laughs> może zadamy tym ludziom, którym się chciało dzisiaj do nas przyjść o tej szóstej piętnaście pytanie, co sprawia, że im się chce wyjść do ludzi, bo to jest dobry przykład osób, które te plemiona chcą tworzyć. Mateusz, czy zrobisz za operatora kamery?
Jasne.
A ja się pobawię w takiego reportera, reporterkę, słuchajcie. Będę chciała was, poproszę was o to, żeby każdy z was powiedział, co sprawia, że wam się chce przyjść do ludzi, dobra?
Możemy z mikrofonem, który masz przypięty?
A, ja będę robiła za reporterkę.
Będzie lepiej słychać.
Jestem Ewą Drzyzgą teraz, słuchajcie. Co sprawiło? Co, co sprawia, że wam się chciało dzisiaj przyjść do ludzi? Co w ogóle sprawia, że wy przychodzicie do ludzi, okej? Co, co was dzisiaj rano obudziło? Jaka motywacja? Dobra, jesteście pierwsi.
No nasz obudził piesek przede wszystkim.
<laughs> Okej.
No, a, a chcieliśmy się z wami spotkać, z tobą i z Mateuszem.
Tak, bo lubimy rozmawiać z ludźmi. To przede wszystkim nas motywuje, <laughs> żeby się spotkać.
Super. Coś jeszcze?
I opis wydarzenia. Dawka pozytywnej energii na cały dzień. Tego dzisiaj potrzebujemy. <laughs>
Super. No dobra, jakiś chętny, dziękuję wam jeszcze.
No ja obudziłam się o wpół do piątej, ale po prostu ze strachem troszeczkę, ale sobie pomyślałam, nie, to jest wyzwanie, nie mogę ominąć tego, naprawdę. Także cieszę się, że tutaj jestem i cieszę się, że tak dużo ludzi przyszło, po prostu super. Jestem po prostu naprawdę, nie mam słów, jestem, jestem pod wrażeniem.
Super, dziękuję.
Ciekawość tego, co masz do powiedzenia. Słuchamy twoich podcastów, także.
No ale tak, jeżeli chodzi o tą chęć wychodzenia do ludzi, no to to jest takie naturalne u nas. Ja nie zastanawiałam się nad tym. Po prostu jak kogoś lubimy albo gdzieś tam jak coś się dzieje, to to, to tak ja teraz po prostu mam takie napędzenie szczęściem, nie?
No. To jest taka potrzeba. No.
Po prostu.
Super, mamy napędzonych szczęściem.
A wstanie rano tutaj, przyjechanie z drugiego końca Gdańska totalnie nie jest w naszym, naszym naturalnym trybie bycia.
No. To była przyjemność.
<laughs> Także.
Bardzo wam dziękuję.
E, Ja też przyjechałam z Gdańska, podobnie jak e, koledzy. No, szczerze mówiąc, słucham ciebie w każdy poniedziałek, właściwie robisz mi drogę do pracy. <laughs> Madame Monday. A poza tym to jestem e, przed wjazdem do Warszawy, gdzie spotkam się z moją menti, bo jestem mentorką, więc stwierdziłam, że jak jesteś tutaj i jest Mateusz, to muszę po prostu tutaj być, żeby jeszcze nakręcić bardziej ją i w ogóle. No a poza tym mam twoją książkę, i którą dostałam od przyjaciółki i tak stwierdziłam, że twój autograf w niej to jeszcze będzie w ogóle mega cenne. <laughs>
Czyli literatura może, słuchajcie.
Literatura, oczywiście, literatura.
<laughs> Super, dziękuję. Ktoś ma ochotę? Słuchajcie.
Ja.
Super.
Proszę, proszę.
Dla mnie wstanie chyba nie było już problemem, bo to jest, Power Walk już jest nawykiem dla mnie od w zasadzie prawie, prawie samego początku.
Ale jestem tutaj, żeby wam podziękować przede wszystkim za to, co robicie, bo to jest bardzo fajne, dajecie siłę, myślę, wszystkim nam tutaj i, i nie tylko. A tak rzadko ludziom mówimy miłe rzeczy. Bliżej nam jest do tego, żeby mówić niefajne, więc dlatego jestem tu, żeby wam podziękować z całego serca i trzymać kciuki, żebyście nas nie zostawiali. <laughs>
Nie porzucać. <laughs> Super, bardzo dziękuję.
Cześć wszystkim. Ja przyszłam w sumie dlatego, że Mateusz przedstawił mi ciebie, twój świat, twoje wizje, Joasiu, i bardzo chciałam poznać ciebie, bo mi się bardzo podoba też co...
Moje wizje to mi się podoba.
Tak, to co robisz.
<laughs> Hasło.
Uważam, że merytorycznie bardzo fajnie opowiadasz o różnych rzeczach i dajesz mi nadzieję na wiele różnych rzeczy. A odpowiadając na twoje pytanie, to myślę, że jednak poczucie bliskości.
Hmm.
Takie proste poczucie po prostu bliskości, które w tych dzisiejszych telefonach naprawdę nam ulatuje. No i takie zwykłe rozmowy.
Super. Super, to jest bardzo ważne. Słuchajcie. Hmm?
Ja też chcę, ponieważ y, chciałam najpierw powiedzieć, że robię to dla siebie, dla swojego zdrowia i tak dalej, ale tak naprawdę e, na, ins- zainspirowałyście mnie do podziękowań, bo moja córka miała dwa miesiące temu urodziny osiemnaste, no i dostała na urodziny właśnie tę książkę z moją dedykacją. No nie pomyślałam, żeby ją wziąć ze sobą e, i, po, i autorki dedykację otrzymać, ale to dziękujemy za to, co robisz dla nas.
Dziękuję. Dziękuję, bardzo dziękuję. Możecie, jasne.
No. Tak, super. W ogóle bardzo dziękujemy, bo że mogłyśmy tutaj być i w ogóle cię poznać, tak?
Dziękuję.
Bo słuchamy cię. Ja o, z inicjatywy mojej psia psi tutaj stąd. E, dlaczego ja? Ja chyba dlatego, że ja w ogóle bardzo lubię kontakt z ludźmi e, i wszystko gdzieś, gdzie są ludzie, to mnie ciągnie. E, a że Wiola mi powiedziała o, o tej inicjatywie dzisiaj, więc dołączyłam do niej i chciałam posłuchać, co tutaj jest fajnego i wartościowego. A tak ogólnie też słucham, słucham i czytam.
Super.
I szkoda, że nie wzięłam książki. <laughs> To dedykacja. No, miło poznać bardzo.
Super, dziękuję.
E, Ja na pewno przyszłam dlatego, ponieważ chciałam was oboje poznać. E, Jestem amatorem żeglarstwa, dlatego też mi jakby jest bliskie to, a, a ciebie y, słucham, czytam, podziwiam, więc y, tak naprawdę to burza silna mnie zbudziła. Budzik też był, <laughs> natomiast warunki atmosferyczne też temu przysporzyły i tak naprawdę y, jednocześnie z Karoliną się y, mamy okazję spotkać. Myślę, że na kawę jeszcze dalej pójdziemy. Więc, a w odpowiedzi na pytanie, no dla mnie kontakt z ludźmi to energia, fizyczność i tak naprawdę kontakt bez słów.
Super, super, bardzo fajnie. Czy jeszcze ktoś by chciał z was, słuchajcie? O, cześć! Słuchajcie, czy ktoś jeszcze ma ochotę? Tak? <laughs> Super.
Ty byłaś największą motywacją, ale tak naprawdę to mnie przygnała tu samotność. E, I mogę wystosować takie ogłoszenie matrymonialne, ponieważ mieszkam w Sopocie <laughs> od czterech miesięcy i nie mam z kim chodzić na spacery, więc jeśli ktoś ma ochotę, to ja mam małego pieska, też mogę pożyczyć na weekend <laughs> albo coś, więc bardzo proszę. Więc y, ja przyszłam walczyć z samotnością.
Super, brawo, brawo. Ja podtrzymuję, znam tę osobę, zdrowa.
Bezpieczna, <laughs> tak. No dobra, słuchajcie, to w takim razie Mateusza jeszcze chciałabym pokazać, bo jest tutaj świetnym operatorem kamery.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czy mnie widać?
Mateusz, co sprawia, że jesteś takim amatorem wstawania o szóstej piętnaście i mobilizowania ludzi do wspólnych spacerów?
Zapatrzeć. Ja od dwóch lat wstaję godzinę przed czasem, kiedy muszę wstać. I uwielbiam ten czas, żeby mieć trochę takiego spokoju. A dzisiaj przyszedłem, ponieważ byłem po pierwsze super pomysł, sama go zainicjowałaś, a byłem też ciekawy. W ogóle ciekawość to jest bardzo fajne e, takie uczucie. Co się wydarzy? E, I ile osób przyjdzie? I jaka będzie energia? I czy y, nie odstraszy deszcz? Wiesz, i takie, takie rzeczy. Ale powiem wam, że to nie tylko ten dzień mamy ułożony, ale i cały tydzień, więc tak ja patrzę z mojej perspektywy.
Także wpadajcie do nas na Power Walk i szósta piętnaście codziennie na YouTubie.
Super.
Dzięki Wam serdecznie. Brawo.
Dzięki, brawo dla was. Dzięki, Asiu.
Dziękuję. <laughs>
Mamy to?
Mamy operator? Mamy to!
No właśnie, super.
Mamy to! <laughs>
Dzięki. Fajnie.